Wachnowski od generała Bora, który de facto przywiózł rozkaz kapitulacji żywicielowi, no ale dowódca musiał sam wydać ten rozkaz. Był to moment straszny, bo to była godzina bodajże 18, było wstrzymanie ognia, zrobiła się potworna cisza i wydawało się, że jest to koniec powstania. Mieliśmy pistolet od żywiciela, który na pewno byliśmy przekonani, że nam zabierze, kiedy będziemy szli już do niewoli. Usiedliśmy gdzieś już na jakimś murku i co zrobiliśmy, chłopcy 14-letni? Wyciągnęliśmy magazynek, wyrzuciliśmy wszystkie naboje, łącznie z nabojem z lufy, bo co może zrobić dowódca kapitulującego Żoliborza? Naturalnie strzelić sobie w głowę. Rzeczywiście zabrał nam ten pistolet, ale w lufie ani jednego naboju nie było. Takie to były marzenia chłopców, żeby uratować swojego dowódcę.